Dla rozwoju infrastruktury i środowiska budujemy sto pięćdziesiąt kilometrów kanalizacji sanitarnej w Gorzowie i sąsiednich gminach. Przyłącz się do nas. Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji Spółka z o o. Projekt współfinansowany przez Unię Europejską ze środków Funduszu Spójności w ramach programu Infrastruktura i Środowisko.
Jesteśmy na placu budowy, tak szczerze można powiedzieć. Panie wójcie, w gminie Deszczno prowadzone są prace związane właśnie z budową sieci kanalizacji sanitarnej. Jak to wpłynie na jakość życia mieszkańców?
No, tak potężna budowa kanalizacji to przede wszystkim podniesienie komfortu życia.
Jacek Wójcicki, wójt gminy Deszczno.
Zlikwidujemy przydomowe oczyszczalnie czy zbiorniki bezodpływowe.
Czy gmina sama mogłaby zrealizować taki projekt?
Nie, tego projektu gmina nie mogłaby zrealizować samemu. Dla nas, jeżeli mielibyśmy tą kanalizację wyłącznie samemu kłaść z własnego budżetu, to musielibyśmy ją robić przez piętnaście lat.
Panie prezesie, obserwowałem pracę w Deszcznie. Widać, że idą one pełną parą. Proszę powiedzieć, jaka jest wartość realizacji projektu w gminie Deszczno i co obejmuje inwestycja?
Kontrakt w gminie Deszczno jest bardzo istotny i ważny z kilku powodów.
Bogusław Andrzejczak, prezes Przedsiębiorstwa Wodociągów i Kanalizacji w Gorzowie Wielkopolskim.
Po pierwsze, jego wartość finansowa jest stosunkowo wysoka, jak na, na cały nasz projekt uporządkowania gospodarki wodno-ściekowej, bo wynosi ponad dwadzieścia trzy i pół miliona złotych brutto. Z drugiej strony zakres tego projektu w gminie Deszczno jest szeroki, prawie czterdzieści kilometrów sieci kanalizacji sanitarnej, ponad cztery kilometry sieci wodociągowej.
To było takim największym naszym marzeniem mieszkańców w ogóle wsi, ale sądzimy, że teraz wieś nasza będzie bardziej czysta, bardziej ekologiczna. Będzie to dużym ułatwieniem dla nas mieszkańców.
Dotychczas udało nam się wybudować sieć w Karninie, a także w Ulimu i Łagodzinie.
Maciej Koziński, kierownik jednostki realizującej projekt.
Z tym, że jeśli chodzi o miejscowość Karnin, do tej sieci można się przyłączać, natomiast w miejscowościach Ulim i Łagodzin taka możliwość nastąpi w pierwszej połowie października.
Teraz muszę dowiedzieć się, co zrobić, aby przyłączyć się do kanalizacji.
Wszyscy mieszkańcy, którzy mają możliwość przyłączenia się do sieci kanalizacyjnej
Danuta Łastowska, kierownik Biura Obsługi Klienta
wybudowanej w ramach projektu unijnego, zgłaszają się do Biura Obsługi Klienta, które znajduje się przy ulicy Śląskiej dziewięćdziesiąt pięć w Gorzowie Wielkopolskim. Udzielimy wszelkich informacji, jak należy się przyłączyć oraz jakie dokumenty należy dostarczyć, abyśmy mogli spisać stosowną umowę na odprowadzenie ścieków.
Dla rozwoju infrastruktury i środowiska budujemy sto pięćdziesiąt kilometrów kanalizacji sanitarnej w Gorzowie i sąsiednich gminach. Przyłącz się do nas. Przedsiębiorstwo Wodociągów i Kanalizacji Spółka z o o. Projekt współfinansowany przez Unię Europejską ze środków Funduszu Spójności w ramach programu Infrastruktura i Środowisko.